Siemaneczko, moi drodzy, jestem igoxteam, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Inazuma Eleven S D. Poczekajcie, puścimy sobie jakąś muzyczkę, żeby było jakieś fajne muzyczki, żeby nie było praw autorskich, poczekajcie. O, um, sekundę, sekundeczka, oczywiście sekundeczka jest bardzo ważna. No i teraz sobie przejdziemy po prostu do temaciku, sobie pójdziemy tutaj. Dobra, przywyciszymy sobie muzyczkę, odświeżymy przeglądarkę, żeby mi puściła z początku, oczywiście zapisał y, tamten moment. No i teraz tak, lecimy sobie z temacikiem, mam nadzieję, że muzyczka nie jest za głośna. Dobra, mam muzyczkę w tle. Jesteśmy w Inazumie Eleven S D, jednak jest za głośna muzyczka, więc sobie troszeczkę ją ściszymy i w tym samym momencie ograniczymy możliwości, żeby mnie przegłoszyła. Odbieramy nagrodę, mamy do odebrania nagrodę ulepszać do statystyk trzysta monet, za które dzisiaj zrobimy unboxing dwadzieścia tysięcy punktów, moi drodzy. Zawodnika na M F, a raczej punkt M F i pięć razy do ulepszenia zawodników. Co tym razem jeszcze zdobędziemy? Zobaczmy. O, koło. Co tym razem jeszcze sobie trafimy? Co to będzie, moi drodzy? Cóż to będzie? Cóż to możemy trafić? O, pięknie, dwieście punktów! Kolejne dwieście punktów. Eee, chwileczkę, chwileczkę, chwileczkę. Odbierzmy sobie może te rzeczy, odbierzmy sobie serio te rzeczy, bo troszeczkę smutno mi jest. Co jest? Dlaczego nie odebrało mi tamtych rzeczy? A, dobra, bo mogę... O, dobra, to było to, że mi pewnie tutaj mogę zdobyć w misjach te wszystkie rzeczy. Tak jest, moi drodzy, możemy te wszystkie rzeczy w misjach zdobyć, więc dwadzieścia tysięcy spokojnie. Ale na początku, skoro już doszedłem do wniosku, że mamy już trzysta punktów, to może... A, otwórzmy sobie paczuszkę. Z paczuszki dostajemy piękne sprawy. Dobra, moi drodzy, przechodzimy dalej do tematu. Idziemy sobie do paczuszek. Wydajemy sobie, nie wiem, wybierzmy sobie powiedzmy tą, która ma ograniczony czas, czyli do dwudziestego ósmego i będziemy sobie w nią inwestować. Mianowicie wydamy sobie troszeczkę więcej, niż sobie spodziewałem. Mm, może to nie jest jakiś duży unboxing, ale zawsze jakiś unboxing jest. Dobrze, wydamy sobie trzysta, bo tyle żeśmy zdobyli, żebym nie wyszedł jakoś mocno, to e, najlepiej, żebym wyszedł na zero, nie żeby in-, nic innego się mi tu nie wydarzyło. Dobra, mamy zatem y, możliwość i tak jest, moi drodzy, strzelamy z całej siły. Co nam tu wylosuje? Pach! Okradłem. Co tym razem zdobyliśmy, moi drodzy? Czyżby to była nowa postać? Tak jest! A któż to taki jest? Może ktoś będzie wiedział z oglądania Inazuma Eleven Orion. <laughs> Ale ja wam tego nie zdradzę, nie ma mowy. Nie ma mowy. Ja wam tego nie zdradzę, to jest zdradziecka tajemnica wszystkich wszechświatów. Ogólnie rzecz biorąc, w planach mamy zagrania. Oczywiście nie będę wam ucinał te czekanie, ale to jest, to już wam pokażę, któż to jest, dla tych, którzy nie wiedzą. To jest Sakanoe Noboru. Był on w drużynie z Markiem Evansem. Tyle w temacie, a nasz aktualny skład wygląda w następujący sposób. Doszedł nam kolega, który był chyba w poprzednim materiale. To jest Eiji Sa- Satsuka. Oczywiście w naszej drużynie jest pan Z Erika Tenma, e, oczywiście kolejny z tego samego teamu co z Haizaki, e, Fur-, Fuku Orio, Mark i oczywiście nasz bardzo sławna postać, czyli Inamori Asuta. Dobrze, moi drodzy, przechodzimy teraz do meczu, mamy pięć punktów, cztery, trzy punkty wydamy sobie na boty, dwa punkty wydamy sobie na realnych graczy. I to byłoby w tyle w temacie, mógłbym wam przeczekać, dlatego widzimy się dopiero za chwilę. Ach, widzimy się znowu, wszystko się nagrywa, dokładnie wszystko z powrotem się nagrywa. Walczymy przeciwko drużynie Liceum Mechatronika. Oczywiście z nowej Inazumy Eleven Orion. Tym samym sprawdźmy ich możliwości, po prostu sobie strzelimy z Orio. Orios będzie strzelał. Orio! A Inamori y, Angry Bird, y, Shining Bird dobijemy. Ma sto trzydzieści dwa siły. Czy będzie d-, niesamowite dwieście punktów tej mocy? Sprawdźmy, czy to się powiedzie. Niestety tylko sto osiemdziesiąt sześć leci w stronę bramki. <coughs> Oj, zobaczcie mi. Z herbatki się napije. No cóż, wonna boska ręka nie zadziałała. Od razu lepiej w gardziołku. No, jest taka dysproporcja siłowa, sto sześćdziesiąt dziewięć a sześćdziesiąt siedem, to jest ponad sto punktów różnicy. Szanse na to były nikłe, nawet jakby to się zdarzyło, to i tak byśmy byli pewni naszej zwycięskiej gry. jeden do zera, koniec meczu, przechodzimy dalej. Oczywiście znowu się zaraz zobaczymy w kolejnym meczu, żeby wam nie przedłużać, albo e, może nie, może tak. Zdobyliśmy punkty, chociaż nie muszę wam tego pokazywać. Przejdźmy sobie jednak dalej, będę wam tylko... A, dobra. Zrobimy tak, od następnego meczu, że nie będę pokazywał wstępu, czyli tego tipsów, chociaż ten koniec mogę pokazywać. Już się zastanawiam, czy y, nie pokazywać, ale to nie jest mega długie. Zagramy sobie znowu z kolejnym, bo to jest taka zasada, że praktycznie jak macie jakąś drużynę, to walczycie przeciwko wszystkim z tej drużyny. No niestety tak to wygląda w dzisiejszym czasie. Niestety te czasy są trudne do zrozumienia. Myślę, że sobie poradzimy. Tak sądzę, że nie mają z nami jakiejkolwiek szans. Ostatnio trafiłem na osobę, która miała nosakę i zremisowałem z nim. I naprawdę miał kozak wymaksowanych ludzi. Bo ogólnie poziom maksymalny to jest pięćdziesiąt, a jeszcze mamy klasy takie jak E, y, ogólnie A, B, C, D, E. I, a w technikach, no to jakby wam powiedzieć, no wygląda to bardzo prosto, bo zasada jest bardzo banalna. Jak, jakie możecie mieć techniki? Hmm. Najlepsza technika oczywiście byłaby Z, później byłoby S, później A, później B, później C, później D, później E najwyżej. I tak jest, proszę Państwa, Inamori Asto dobija. Niestety wcześniejszy strzał Orio nie poszedł zbyt dobrze. Tym samym mamy i tak potężny strzał, który spokojnie się przebije. Bo znowu wodna ręka nie poradzi sobie z nim w żadnym wypadku. To nadal, co prawda mniejsza dysproporcja, ale duża i tak.
Myślałem, że wczytywanie tego meczu będzie o wiele dłuższe, ale się okazuje jednak, że po rozkręceniu nie mamy żadnych problemów. Myślałem, że będę musiał przycinać, będę musiał się bawić, jeju i takie... I ta muzyczka chyba jest troszeczkę za głośna, dlatego sobie ją przyciszymy. W ogóle ona troszeczkę do Inazumy nie pasuje. Ale co z tego? Tu chodzi o to, żeby cokolwiek leciało w tle, żebyście się nie nudzili. Mark Evans trzydziesty szósty level. Zobaczymy, czy polepszymy go jeszcze bardzo. Może na odcineczku sobie go wymaksuję. Wszystko oczywiście ładnie, pięknie się nagrywa. Mam nadzieję, że nie będzie żadnych problemów z dźwiękiem, z obrazem i tak dalej. Przechodzimy sobie oczywiście dalej. O, widzicie, trening z oponą. Jeśli chcecie być dobrymi bramkarzami w życiu realnym, musicie też tak samo trenować jak Mark, pamiętajcie. Chociaż bieganie z oponą pewnie by miało jakiś sens, no bo to jest jakby opór, przeciwko, yy, który uniemożliwia wam jakby w pełnej mocy ten ruch, więc jakbyście tak biegali z, tą, z tymi ciągnącymi oponami, no to pewnie bez nich byście mieli wydajniejszy organizm. Tak myślę, że po pewnym czasie by to był jakiś wynik. Dobrze, moi drodzy, w takim wypadku zwiększymy sobie oczywiście poziom na Marku Evansie. Czy mamy jakiekolwiek szanse? Sprawdzimy. Niestety mi się wydaje, że nie mam zbyt dużych szans. Oczywiście nie mam szans. W takim razie zrezygnuję z ulepszenia Marka Evansa i przejdziemy następnie do kolejnego naszego zawodnika, który ma niski poziom, który nie ma możliwości, żeby był najlepszy, ale tak, ulepszymy sobie naszego kolegę do maksymalnych poziomów. Czy osiągniemy poziom trzydziesty? Takie pytanie? Tak jest, moi drodzy, osiągamy to! Pełną mocą i pracą osiągnęliśmy level trzydziesty i tym samym będziemy musieli wydać kolejne pointy, żeby go ulepszyć, ale nieważne, nieważne. Nie musicie się martwić niczym, spokojnie, nie ma, nie ma, nie ma żadnych problemów. I tym samym wydajmy aż tysiąc czterysta punktów po to, żeby zdobył czterdziesty level. Możliwość oczywiście zdobycia czterdziestego poziomu, a nie samo w sobie czterdziesty level. Dobrze, tym samym przechodzimy do kolejnego zawodnika, którym jest oczywiście mm, nasz kochany zawodnik e, z obrony. Musimy go troszeczkę zboostować, ponieważ jego obrona jest troszeczkę na poziomie żałosnym. E, Nishigaki Momuro, ciekawa nazwa, jeśli chodzi o japońską, bo no, ciekawa tyle. Dobra, jeden poziom w górę to zawsze coś nam daje. Pamiętajcie, że jego statystyki są nawet dobre, no bo to jest klasa D, co nie, to nie jest taki dzień, jest tak yy, yy. W ogóle u nas najlepszy to jest B, ale to nie ma nic do rzeczy. Przechodzimy oczywiście dalej, tym samym zmierzymy się z prawdziwymi przeciwnikami z, z krwi i kości. Na początku weźmiemy łatwiejszych, później trudniejszych, zobaczymy, co nam przyniesie los. Start! No, mój ranking jest taki... Zobaczymy, czy sobie poradzimy. Szczerze powiedziawszy, nie mam jakichś mega wysp... wyimagowanych pomysłów, ale myślę, że sobie pójdziemy spokojnie.
Kogóż nam to wytrafi? Uuu, Raymond versus Raymond. W ogóle zdobyłem brąza. Tak, tutaj jak osiągniecie jakieś punkty, to da się brąza zdobyć. No i jestem ciekaw, czy są jakieś nagrody za rangi. Widziałem tylko tyle, że zdobywało się za określony pułap, ale czy za samą rangę, samą w sobie jest jakiś bonus, że coś, nagrodę można jakąś zdobyć? Nie jestem tego pewien. Ale postaramy się. tysiąc siedemset dwadzieścia pięć Piro versus igoxteam. O kurczę, typek ma Axela na S C i mnie to martwi. Ta, ta formacja jest niebezpieczna. Moi drodzy, ta formacja jest strasznie niebezpieczna. Już wiem, co to jest za formacja. On jest bardzo niebezpiecznym człowiekiem. Poda do Haizakiego, Haizaki strzeli. Nie, tym samym co się dzieje? Axel będzie używał ogniste tornado. Czy to się przebije? Czy Mark Evans ma jakiekolwiek szansę? sto punktów mocy. Czy ktokolwiek to zablokuje? Tak jest. Boska ręka! Z całej siły. Pokaż, na co cię stać. sto dziewięćdziesiąt mocy do osiemdziesięciu siedmiu Axela. Czy poradzimy sobie z tym wyzwaniem? Czy to będzie dla nas jakiekolwiek wyzwanie? Sprawdzimy. Strzela, broni. Tak jest, moi drodzy, obronił tą A. Obronił strzał Axela. Tym samym podamy do Tenmy. Tenma oczywiście nie będzie strzelał. Tenma podejdzie sobie na spokojnie, na spokojnie do przeciwnika. Postara się podejść. Nie, tym samym leci. Tak jest, znowu mamy y, turę i tym samym będziemy podchodzić tak bliska, strzelając na samego Marka Evansa. Czy on sobie z tym poradzi? Czy to będzie szansa? Z Macha Window. Dobrze, Marka ma na B, co mnie troszeczkę martwi, bo ja mamy na D. I mnie troszeczkę to martwi. Aha, bo... Ojeju, o nie, to jest Ra Fujin, Raijin. To jest ten Mark Evans, to jest ten z Oj Ojona. Ale mamy pięćdziesiąt sześć procent szans, niestety to się nie powiodło. Nie mamy y, pewnej gwarancji, że to się nam powiedzie, ale mecz jest przynajmniej bardziej wyrównany, nie tak jak ostatnio, że Haizaki, on, on to dobija ognistym tornadem. Dlatego używa perfekcyjnego pingwina. Niedobrze, tym samym boska ręka daje z siebie wszystko. Mark po raz kolejny używa boskiej ręki. Czy tym samym obronimy kolejny strzał w serii ich niszczycielskich trafień? osiemdziesiąt jeden procent nagle mamy i tak dużo szans, ale moglibyśmy trafić na coś, co by nam się nie wydarzyło. Dobrze, w takim wypadku już nic nam nie zostaje do roboty, jak podaję do tego zawodnika. Tym samym zawodnikiem oczywiście podejdziemy do Tenmy i tym samym będziemy w stanie wykonać łączony atak. Czy to nam się powiedzie? Tak jest znowu ten ma Macha Window. Czy tym razem uda nam się zboostować jego atak? Nie, tym razem jest tylko sto dwadzieścia, nadal sto dwadzieścia, ale czy Mark da radę obronić po raz kolejny ten sam strzał? Czy poradzi sobie? No do trzech razy sztuka jest takie powiedzenie. Prawie jedenaście punktów różnicy, pięćdziesiąt sześć procent szans. Pokaż. Tak jest, udało się nam trafić jeden do zera, gratulacje. Mecz jest bardziej zaciekły, mecz prowadzi do emocji, tak jest, jeden zero, jak na razie wszystko idzie po naszej myśli. Czy powiedzie się nam zdobycie kolejnej brameczki? Wszystko oczywiście się nagrywa zgodnie z planem. Ym, Martwi mnie troszeczkę to, że zamienił zawodnika i on będzie strzelał z techniki, której... Aha, to jest ten boost, który mnie... Tak jest, tym samym udało się, powiodło się to, co chciałem. Dobrze, tym samym mamy Orio. Orio strzela ze swojej potężnej techniki i czy będziemy mogli do, dobić to Shining Birdsem z Inamoriem? Tak jest, Inamori bierze, dobija strzał Shining Birds i tym samym mamy aż sto siedemdziesiąt dwa punkty. Czy to poradzi sobie z rywalem? Czy to zablokuje King? A raczej Jude? Ha, ha, ha. Nie, nie pykło tym razem. sto dwadzieścia trzy punkty, niesamowite, jakie to ma siłę. Ten Mark Evans jest niesamowity. Zobaczcie. Obronił po raz kolejny, ten bramkarz ma naprawdę nieziemskie umiejętności i naprawdę pokazuje z siebie pełną klasę. Czy tym razem też nam się powiedzi zwycięstwo? Zobaczmy, tym razem my zaczynamy. Czy zobaczymy, czy jesteś w stanie coś takiego zrobić. Zablokuj to. Nazywam to połączonym niszczycielskim strzałem. Na początku Orio wykorzystuje swoją powietrzną technikę i strzela z całej swojej siły. sto dwadzieścia dwa punkty. I tym samym Inamori dobija ten strzał Shining Birdsem, który jest elementu ognistego. To nie jest już element powietrzny i mamy sto sześćdziesiąt dwa punkty. To nadal jest mało. Może nie wystarczyć na tego zawodnika, ale damy z siebie wszystko. Dam, da z siebie pełne możliwości. Nawet kryt nie pomógł rywalom. Niestety nie, rywala bramkarz nie ma już T P i tym samym musi bronić to rękoma. Czy to mu się powiedzie? Niestety nie. Nie powiodło mu się. dwa do zera. Tak jest. To jest moc. To jest moc naszych zawodników. Wspólnymi siłami pokażemy, na co nas stać. Martwi mnie to. On musi mieć Axela na swoim poziomie. A on pewnie zgapi pomysł ode mnie. Coś tak czuję. Oj. Jeśli by strzelił tak, to może... No jakby strzelił pomiędzy nimi, to by trafił. Powiem wam tak, ta piłka jest niebezpieczna, no tak szczerze powiedziawszy. Wykorzystamy sobie tym razem taktykę Hisatsu. Zobaczmy, co robi nasza nowa taktyka, bo wprowadziłem nową taktykę Hisatsu, która nie wiem, co robi, tak szczerze powiedziawszy. Aha, i tym samym ten ma z całej swojej siły będzie strzelał. Tak jest, moi drodzy. Czym to mu się powiedzie? Znowu Mocha Window. Mark jest na poziomie B, dlatego pewnie ma dużo większe szanse na obronę, ale mamy nasz nieziemski wiatr, który leci na jego element ziemi, a raczej powietrza, ale jego ogólny element to ziemia, więc nie... Nadal mamy szansę. Niestety to jest zwykłe pięćdziesiąt cztery procent, to nadal może być za mało. Tak, trzy do zera. Pięknie. Z całej naszej siły udało nam się opanować nową taktykę Hisatsu, która ogłusza wszystkich zawodników. W sensie to pewnie działa tak, że no zazwyczaj jak strzelacie, To zawodnik ma ten obręb wokół siebie, widzicie ten? I wszyscy inni zawodnicy też mają obręb, prawda? No teraz jest pokazane, jak piłka wjedzie w ten obręb, no to jest szansa jakby zablokować, co nie? I prawdopodobnie chodzi o to, że to ogłusza tych zawodników i nie mają szansy blokować. To jest całkiem ciekawa taktyka, ale niestety na nasze możliwości nadal jest za słaba. Mark Evans pokaże teraz najpotężniejszy ruch ze swojej możliwości. Boska ręka. Ja nie wiem, chyba sto dziewięćdziesiąt było maksymalnie, to dlaczego powiedziałem, że najlepszy ruch? Nie wiem, nie wiem, nie wiem, coś mi się popitoliło. Przyznam, że mecz jest długi. Mm, ja bym zrobił to w bardzo prosty sposób. Aha. Ja powiem wam tak, szczerze. Szczerze powiem wam tak, żebym zrobił teraz... I to było specjalne podanie. Tym samym mamy znowu Orio. Orio będzie sam strzelał bramkę, czy nie? Czy mu się to nie powiedzie? Nie. Tym razem lecimy do Inamoriego, który mm, ma małe możliwości bojowe. I tak, moi drodzy, Orio ma możliwość do ataku zawodników, ale niestety czas się kończy. Kolejna połowa za nami, czyli tym samym mamy koniec tego meczu. Ostateczny wynik trzy do zera. Thank you, ziomek. Ale ja byłem troszeczkę lepszy. No, przyznam, te punkty się przydają. siedemset, proszę Państwa, nasz ranking aktualnie to jest siedemset siedemdziesiąt dziewięć. Niestety nie powiem wam, co to znaczy ta ich waluta, bo... No, sorka, no nie, wybaczcie mi. Nie, nie oczekujcie ode mnie wszystkich możliwych rzeczy, tak? Aktualnie jesteśmy w brązie jeden. Możemy odebrać coś, tylko że to odbieranie jest takie pół na pół, bo pointy musimy zapłacić albo te money i to się tak nie opłaca moim zdaniem. No. O, można wykorzystać to. Widzicie? Fajna rzecz, nie powiem. No i co mi to daje niby? Co mi, co mi za to dajesz? Gratulacje, otrzymaliśmy oponę! Jej, niesamowite, co się dzieje, dostaliśmy oponę, to jest niewiarygodne. Dobra, a teraz ulepszymy sobie naszych zawodników, bo troszeczkę słabo strzelają. Szczególnie trzeba ulepszyć tego pana, który jest wysunięty na końcu i dobija ten strzał, bo troszeczkę moim zdaniem, no tak, nie czuć tej siły. Nie czuć, nie czuć w ogóle. <clears throat> Nie wiem, czy przypadkiem jego strzał je-, nie jest ograniczony do pewnej rzeczy. Hmm. Martwi mnie to troszeczkę, że, no, jakby wam powiedzieć, no nie mam jak ulepszyć jego techniki, no. Wielka szkoda. Wiel-, wielki potencjał chłopak ma. No i co się teraz wydarzy? No nie mam szans. Co my tutaj mamy w ogóle za realne możliwości? To jest technika. No i co mi to daje? Nic mi to nie daje. A to olać takie coś w takim razie.
Aha, dobra, czyli że to mi nic nie da. O, dało mi jednak coś. Ha! Zobaczcie! A to jednak tak działa! Rozumiem! A, to chcieliście mnie oszukać, takie, takie z was, takie z was, mi, myśleliście, że byście, jesteście cwani, tak? Że jesteście taki, tacy cwani, to patrzcie! Inamori Asto będzie miał aż czternasty poziom. Um. Chwileczkę, może mu damy ten czternasty poziom. Niech już ma ten czternasty poziom, niech się chłopak cieszy, jeju. Wszystko jest dla ludzi, no to dlaczego by, byśmy nie mieli nie dawać jakichś rzeczy, które są dla ludzi? Wszystko dla ludzi, tak jak powiedziałem. Odpowiednio usegregowane. Dobrze. Teraz może troszeczkę zmodyfikujemy naszego pana w obronie. Czy mamy jakieś możliwości ulepszenia ci ziomeś obrony? Eee, bo ja chcę go wyboostować na taki poziom, żeby on po prostu mi blokował te wszystko, ale na razie jest chłopak słaby. Chłopak jest słaby i troszeczkę mnie to martwi, że jest tylko takim słabym człowiekiem, no. Nic mi to nie zmienia, no kurczę, no no. Słaby ten człowiek. No słaby bym powiedział, no, no kurczę, no. No to w takim razie zainwestujemy troszeczkę w Marka Evansa i oczywiście znowu mu dodamy T P. A czemu? Bo mogę! Kto mi zabroni? Nikt mi nie zabroni. Daję z siebie w stu procent możliwości i co? I wsio. Mamy G P, aha, czekajcie. Um, aha, nie wiem, to jest jakiś boost. Yy, chwileczkę, gdzie to było? Aha, to jest pewnie boost za to, że to jest D. Rozumiem, czyli to jest taki... O, jakby to powiedzieć. Dobra, czyli Inamori. Ulepszymy sobie tego ziomuśka i każdemu z nich równie dobrze pewnie bym mógł dać te książki, co nie? Tak mi się wydaje, że to dla każdego jest. Nie wiem, o co chodzi jeszcze nadal z tą statystyką. Yy, sprawdźmy. Czy to nam zabiera jakoś punkty? Nie, no widzę, że to daje nam jedynie d-, większy poziom. Aż dwanaście G P. Kolejne G P. Nie wiem, czy my tu coś płacimy, tak mi się wydaje. Ale nie wiem, nie wiem, nie jestem pewien. Czy ja mogę każdemu to dać? W takim razie to są jakieś umiejętności takie jakby dodatkowe? Nie wiem, może o to chodzi, może o coś innego. Sprawdźmy zaraz. Czy to są takie rzeczy, które są niewykorzystywalne? Czy to można po prostu... Tak, chyba to można każdemu dać, mi się tak wydaje. Czy to da... Wow, jeśli to jest takie dla każdego, to to jest świetna rzecz. A nie, nie możemy dla każdego, już widzę. A, jednak jest ograniczenie. Ha! Dziady, dziadyki. Myśleliście, że jesteście cwani. A ja powiem wam tak. Nie jesteście cwani, bo jeszcze mam tego ziomka. A ja chyba go ulepszyłem już, coś tak mi się wydaje. Niestety przedłużam tak bezsensownie, ale mogę. Nie, nie użyłem na tobie. A mam C, mam do C, mam, mam, mam. Mam. Mam do C. O ty, o ty dziadzie, nie mam już. Oszukaliście mnie, ale mnie oszukaliście. Dobra, przechodzimy w takim wypadku do ostatniego meczu w tymże odcinku. Przechodzimy mianowicie do naszego ostatecznego przeciwnika, którym jest przeciwnik na rankingu tysiąc.
Oczywiście to jest takie, powiedzmy, że przeciwnika, bo on pewnie mnie zmiażdży, ale chcę wam pokazać różnicę pomiędzy tym a tamtym. Dobra, tym samym przechodzimy do ostatniego meczu w dzisiejszym materiale. Mam nadzieję, że nie trafi nam od razu przeciwnik, który jest... Mm, na pewno widzę, że wszystkich rzuca prawie z... Na szczęście na brąza jeden trafiłem, bo mogłem trafić na brąza dwa. No i co by się wtedy stało? No by mogło być słabo trochę. No brąz dwa kontra brąz jeden, no tak. Jestem brązem jeden, bo dopiero zacząłem robić ranking, a nie tak, kurczę. Jak pobrać tę grę na telefon? Hmm, musicie i tak mieć ten emulator i tak, nie zrobicie tego po prostu w taki sposób normalny. W sensie, wy musicie pobrać ten... To ze strony, ale... O ja pitole. Ziomek ma dwie eski, ziomek ma dwa strzały. Oj, ludzie. czterdzieści cztery, nie, no dobra. Nie, co ja zrobiłem? Kurka. O nie, on mnie po prostu zniszczy za to. No nie, no zniszczy mnie, chłopak mnie za to zniszczy. No patrzcie, na kogo ja trafiłem, nie. sto siedemdziesiąt osiem, po co ja mu to dałem? dziewięćdziesiąt. Fuks, fuks, to był fuks. Dobrze, zablokuj to, ziomek, zablokuj to, wierzę w niego. No wierzę w ciebie, daj pół. No daj, no nie, no co za dziad. Spal to! Ognista pięść. Pełna moc. A, no fajnie. Mamy osiemdziesiąt jeden procent i to osiemdziesiąt jeden procent nie będzie nasze, oczywiście. Bo po co? Dobra. Ten ziomek ma fuksa, naprawdę to jest R N G. Pewnie dlatego... Hmm, dobra. E, pokonałeś mnie szybko, fajnie, dobrze wiedzieć, że ognista pięść jest słaba. Dobra, nie używajcie ognistej pięści, to jest taka moja rada dla wa-, rada dla was. Dobrze, a teraz w takim wypadku niech Orio strzeli z całej swojej siły. Niech będzie to potężny strzał wiatru, który zmiażdży przeciwnika, aka rywala. Tym samym Inamori będzie dobijał strzał Shining Birdem. Czy ten strzał ma prawo wejść? Sprawdzimy możliwości tego Marka Evansa, aż sto siedemdziesiąt dwa punkty. No tak, Nathan, zostaw to. Zostaw to, powiedziałem, zostaw, zostaw to. Już, won. Dziękuję. Mark Evans. Fujin Raijin. Ja pitole, co jest z tym rywalem nie tak? Kry, kryta mu walnęło, co jest nie tak? Na początku pokonał mnie jakąś słabą wartością, a teraz jeszcze kryta dowalił. Co jest? O co chodzi? No strzela do mnie? Jeszcze? Jeszcze do mnie strzelasz? No nie, no, no, no. Jeszcze? Co jest z nim nie halo? trzysta osiemdziesiąt siedem! To jest jakiś chory człowiek. Kryt za krytem. Co się... <laughs> Zostałem pokonany przez R N G. Naprawdę.
Um, nie ma szans. Zerowe szanse, moi drodzy, zerowe. Jak chcecie, żebym nagrał odcinek, jak to pobrać, dajcie znać w komentarzu, moi drodzy, w takim wypadku, bo przegrywamy, no to musicie jakoś mnie motywować, prawda? Trzeba mnie motywować, dziadzie, ty, ty dziadowski, ty, cholero jasna, dziadowska, ty. Dobrze, o, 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 ziomuś, ziomuś, czekaj. Nie! Sam sobie prawie strzeliłem bramkę, ludzie! <laughs> Ale jestem słaby, przyznam się. Tak! Nie udało ci się! Dobrze! Dobrze ci tak! Dobrze, świetnie. Um, może strzelisz troszeczkę Moho Window? Coś w tym stylu? Proszę, proszę, tylko tyle. Dobra, strzelaj. Pokaż, na co cię stać, ziomeczek, i zniszcz tego Marka, naprawdę. Ej, jeśli Nathan to zablokuje, to jestem, kurczę, yy, no troszeczkę niezadowolony. Na szczęście nie. Chociaż przyznam nadal, że moja taktyka jest średnia. No, mamy prawdopodobnie za słabych graczy, jeszcze w sensie nie są wymaksowani na takim poziomie. Ale i tak to wystarczyło, by być w stanie wygrać z rywalem. Mamy jeden do dwóch. Tak? Do dwóch? Tak. Oj, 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 oj. No i co, ziomuś, teraz? No, no to, to jest troszeczkę chamska taktyka to, co teraz robisz. No nie, no teraz on będzie strzelał, aj, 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 aj. Mi, mi się tak, mi się tak nie wydaje. Jaki fuksiarz jestem, patrzcie. Strzelaj tak samo, tym razem Orio dobi, strzela z całej swojej mocy, wykorzystuje na to cały swój potencjał, dobija Inamori, yy, Shining Birdem, tylko że to troszeczkę zmienia element, więc dlatego pewnie to jest takie słabe. No i mamy sto sześćdziesiąt dwa, no i jak mamy strzałeczkę w dół, to pewnie to oznacza, że nie wejdzie. A tu mamy strzałeczkę w górę, więc pewnie no... Pewnie tak mi się wydaje, że no, no to jest do obrony przez niego, tak mi się wydaje, no taki mam przynajmniej przemyślenia. Uuu, mam, moi drodzy, wyrysowałem, zrobiliśmy remis, no jestem po prostu zachwycony. Wow, ja w to nie wierzę, po prostu gra mi daje jakiegoś farta. E, chyba gra się chciała wyluzować, bo doszła do wniosku, że mm, no tak, no, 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 mm, no, jakby ci powiedzieć, mm, no, no jesteś słaby, no nie interesuje mnie to, że... A ja pitole. Uff, to jest połączona technika. Ona ma aż sto sześćdziesiąt dwa punkty. Gdybyś ty był w stanie cokolwiek zatrzymać, gdyby ten typek cokolwiek byłby w stanie zatrzymać, cokolwiek, to ja bym był zachwycony. Naprawdę, powiem wam tak, byłbym zachwycony i to będzie krytyk! Ale mamy strzałkę w dół. Mm, no nie, so, pewnie nie obroni. Wow, obronił niesamowite. Ciekawy jestem, jakie mamy szanse na to, że strzelimy kolejną bramkę. Pewnie malutkie, ale to już nie w tym e, przedziale, przynajmniej nie w tej połowie. Przejdziemy sobie dalej, zobaczymy, na co nas stać. No, no niestety chłopak, no, no tak, no niestety.
A, no tak. Moi drodzy, niestety muszę wam powiedzieć, że możemy ulepszyć Marka Evansa przed odcinkiem, przed skończeniem odcinka. I to będzie już na tyle, naprawdę. Postaram się dla was specjalnie uzbierać te monety i w kolejnych odcinkach zrobić unboxing więcej postaci. Nie, spadaj. Jak zrobić tego obrońcę, żeby był lepszy? Nie wiem. Czy ja mam jakąkolwiek technikę obronną na sensowniejszym poziomie? Nie wiem, może, może coś w tym stylu jest. Baby. Yy, dobra, Mark Evans, tak? Mark Evans siedzi tutaj i możemy go ulepszyć. Na sto procent jestem tego pewien, że jeśli mu nadam... Aha, więc osiągnąłeś już wyższy poziom. siedemnaście, no gratuluję, gratulacje, naprawdę. siedemnasty poziom. Dobra. W takim razie chciałbym się dowiedzieć, czy mamy ulepszenie dla tego pana, bo ten pan jest, mm, jakby wam ująć, słaby, bardzo słabym zawodnikiem jest. No nie mam jakichś mega dużych możliwości, żeby był O P, naprawdę powiem wam, to jest dramat, jaki on jest słaby. On jest kosmicznie słaby, naprawdę. Można byłoby tyle rzeczy już zrobić, ale on jest naprawdę bezsłaby, nic nie jest się w stanie z nim robić. E, mamy techniki gdzieś tutaj? Mamy tutaj gdzieś... Nie, gdzie są te techniki? Tu są te techniki. Czemu mu nie mogę nadać lepszej techniki obronnej? Why? Ja tego nie kminę, czemu nie mogę mu nadać tego? Ale dobra, moi drodzy, to byłoby na tyle w tym materiale. Żegnam się z wami. Pamiętajcie, jeśli odcineczek się spodobał, dać łapkę w górę, kliknąć przycisk subskrypcji, dać dzwoneczek oraz... To byłoby na tyle, żegnam się z wami. Na razie, papa. Niedługo pojawi się Strikers dla was specjalnie. Cześć!